Okej. Herb derp. Proszę, proszę, jeden Yasuo, proszę. Rapid Fire Cannon! Co on dostanie? Sword of Divine. To Rapid Fire chyba jest lepszy. Nie wiem nawet na kogo, ale chyba jest lepszy. Uff. Trochę złe ustawienie. Eee, ej. Smok chyba nie zadaje trzech życia, co? Czat. Smok chyba nie zadaje trzech H P, prawda?
Wojdy z, jak będzie miała pajka, to Wojdy z brawlerami na przykład też są, te są dobre.
Dobra, no właśnie Wojdy jako tako siadły.
Znaczy mi na razie nic nie siada, trochę lipa.
Ja ci siądę. Przepraszam, musiałam.
<laughs> Jak to mam się skupić, co? Kurwa, nie. <laughs> Nie mogę się. Za debilka, no.
Na co polujesz?
Na ciebie. Hmm, Holender jasny. A co jeśli Akali skoczy na Branda i ona wtedy nie wskoczy mi w zespół cały?
O.
Stun, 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 stun.
Nice! Ej, dobra!
Dobra, gites.
Good job.
O!
Nice.
Mam to!
To lecimy dalej chyba, tak wtedy?
No ta, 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 zaraz zobaczymy.
Ciekawe, jak to w tym drugiej lobym wygrał, nie?
Chciałbym trafić, chciałbym trafić na najsłabszego typa. Albo na klona. Tak, Graves potrzebuje tak speeda, ale jak mu siądzie, to i tak robi dużo. Ja pierdykam. Wydaje mi się, że jest dobre rozstawienie. W tym momencie Kassadin jeszcze tego. Koniec. I przegrałem, i przegrałem jako... Nie! Kurwa!
E, uważam, że to wina R N G.
Musiałem. I się muzyka.
Szkoda trochę.
I się muzyka. Nie wiem. Ja pierdolę. Nie, niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe.
No szkoda turnieju, no.
Ahaha.
To jest ten... Co ja kupiłem? Czy ja nie kupiłem Morgany, a wyszedł Volibear z tego? Ja nie jestem pewien, wydawało mi się, że kupiłem Morganę.
Żeby dostać Shapeshiftera. Jest. Nawet taki, to lepszy. To lepszy. Oj tak, oj tak, oj tak. Jakie ma ustawienie ten pan? Nic nie zrobi temu Aurelionowi. Bez Blitzcranka jest w ogóle perfekto. Jeszcze mamy demona. Ole, będę w pierdol. Ho, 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 ho.
Z dupy jesień średniowiecza. G G! G G! G G! Tak się gra w tą grę. Samo R N G. Taki comeback, level trzeci na Aureli.
Boże, gdybym na tego debila z Blitzem nie trafił. No, asasyni. To też w pizdę raczej. Nie wiem, no Ginzo na Garenie trochę mi rozjebało grę, no. Tak szczerze mówiąc. A też przecież go nie sprzedam już. <clears throat> Czy ja padam już na hita?
Ja tak. A nie.
Nie. Ja nie. Nie wiem, no bez sensu. Bez sensu to kurczę. To Ginzo na Garenie, no to Ginzo. To przeklęte Ginzo. Lucjan za G P K? Co ty gadasz, człowieku dobry? Mm, chujowo. No, Draven padnie. Wielka szkoda. Ale może nie za... Nie no, jeden mnie już zabija, niestety. Liblet pump.
Nie zabije cię jeden chyba.
Zabije.
Nie, jeden nie. Ale tak. To co, wychodzimy, gramy bez nich? A oni zabierają postki. Specjalnie.
Nie no, ja tu byłem dosyć unlucky, no. To Ginzo.
Chwila, moment. Ale powiem tak, na styk ten... Zawsze bawi. Zawsze bawi.
O Jezusku, nie wiem, dwa razy łuk daję tego. Robimy Lunesecha w takim razie, żeby przetrwać. Jestem pewien, że... Jestem pewien, że kliknąłem na łuk. Jestem pewien, że kliknąłem na łuk. Jestem pewien tego. Dajcie shota. Dajcie shota. My, nie, ten jest bardziej tanki, teraz tankuje <laughs> więcej. Bo nie, versus kobieta. Czy kobieta mnie wyeliminuje?
Aśka coś się zrobiła. Nienawidzę cię.
Ciągnie stamtąd. Okej. Ja pierdolę, biedny Brandon. Kurwa. To ja na hita padnę. No ja pierdolę, to jest kurwa taki unluck, że chuj, no. No kurwa, mam ochotę coś zajebać, no. Taki kurwa unluck, no tylko tą jedną rundkę przeżyć im tych skurwysynów rozpierdolił. To kurwa pada mi Brandon na hita, ten skurwysyn jeszcze gram akurat na tego cwela, na którego nigdy nie grałem, z jakimiś kurwa glacialami na dwóch procentach mnie stunuje trzysta razy kurwa, na dwudziestu procentach kurwa stuny tylko dostaje kurwa frajer jebany. Pierdolę tą grę. No kurwa, no bo naprawdę, jestem pewien, że bym wygrał tę grę, gdybym przeżył tą jedną rundkę.
Domów. Które miejsce miał M K R? M K R z Rokiem, jeśli się nie mylę, mieli ostatnie. Tutaj miał... Hmm, tutaj miał drugie miejsce chyba. Pierwszy miał Kubon z Arquelem, drugi miał Tutek z Shini, trzeci miał Snower z Gluhammerem, czwarte miał Over z Nieuczesaną, piąte miałem ja i Black, szóste... No nie pamiętam. Szóste i siódme było Take Fun i... O kurde, przegrałem. Take Fun z Nitrem. Ósmy był M K R z Rokiem. Kto tam jeszcze grał? Nie pamiętam. Zapomniałem. Kto tam jeszcze był.
Pewnego razu za dobre chłopaki zebrali się razem na za dobry sort. Obserwowali sobie swoje wyrazy twarzy i każdy z nich wtedy marzył jak lord. Wyrazy plątały się w ustach i każdy z nich mówił za szybko. To chyba normalne jak pierwszy komentarz na dole, czy to jeszcze hip-hop? Pytaj się mnie tylko ile razy znowu widzę wszędzie te bohomazy. To